Jak złapię kierownicę, w oburącz ją chwycę, to wpadam niespodzianie w jakiś dziwny trans. I oczy tak przymykam i wtedy żadna bryka i nie podskoczy, czyli nie ma żadnych szans. Moja żona mi mówi, że szybkość to mnie zgubi, a ja przymykam oczy i wyczuwam luz. I wrzucam tak jedynkę subtelnie jak dziewczynkę, unoszę lewą nogę sprzęgło, no i rusza wóz. Ja jestem odlotowym kierowcą zawodowym i dla mnie słowo stówa to jeden wielki pic. Bryka moja pomyka, stereo gra muzyka, bo stówa na godzinę to dla mnie to jest nic. To dzięki mnie w Europie poznali słowo Chopin, na autobanie, panie, mi nie podskoczy nikt. Bo jestem odlotowym kierowcą zawodowym i stówa na godzinę to hańba jest i wstyd. Moja żona mi mówi, zatańczę ci bolero. To pieszczotliwie jak ja żonę swoją znam. Do stówy dopisz zero, przynajmniej ty cholero. Na życie to się chociaż wtedy przyda nam. Ona mnie nie rozumie, nie mogę zginąć w tłumie. Ja muszę zostać królem europejskich szos. Żona mnie nie rozumie, nie mogę zginąć w tłumie. To nie na bohatera kreuje ślepy los. Ja jestem odlotowym kierowcą zawodowym i dla mnie słowo stówa to jeden wielki pic. Bryka moja pomyka, stereo gra muzyka, bo stówa na godzinę to dla mnie to jest nic. To dzięki mnie w Europie poznali słowo Chopin, na autobanie, panie, mi nie podskoczy nikt. Bo jestem odlotowym kierowcą zawodowym i stówa na godzinę to hańba jest i wstyd.